Na poprzedniej mszy świętej mówiłem, czym jest modlitwa eucharystyczna, że jest ona wielką modlitwą, jedną z wielkich modlitw. Tych wielkich modlitw w liturgii jest kilka. Jedną z nich jest orędzie wielkanocne w Wielką Sobotę, Wigilię Paschalną, które się śpiewa, poświęcenie wody, błogosławieństwo małżonków w czasie ślubu. I jedną z najważniejszych tych wielkich modlitw jest modlitwa eucharystyczna. Jest ona wielkim dziękczynieniem Bogu za to, że stworzył świat, że nas zbawił, że daje nam każdego dnia swoje dobra. Chciałbym dzisiaj, byśmy przyjrzeli się pierwszej z siedmiu modlitw eucharystycznych, które używa się w czasie mszy świętej. Pierwszej modlitwie eucharystycznej. Pierwsza modlitwa eucharystyczna jest najstarszą modlitwą eucharystyczną w Kościele łacińskim. Wymieniana jest w najstarszych sakramentarzach. Powstawała ona na przełomie pierwszego, od pierwszego do trzeciego wieku naszej ery. Ostatni raz przed czasami nowożytnymi była reformowana przez Grzegorza Wielkiego, który zmarł w roku sześćset czwartym naszej ery. Kolejną zmianę, kolejnej zmiany dokonał w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim albo drugim, nie pamiętam dokładnie, Ojciec Święty Jan dwudziesty trzeci. Pierwsza modlitwa eucharystyczna rozpoczyna się od bardzo wzniosłych słów. W języku polskim są one trochę opatrznie przetłumaczone. Ojcze nieskończenie dobry, pokornie Cię błagamy przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, abyś przyjął i pobłogosławił te święte dary ofiarne. Nasze tłumaczenie modlitwy, pierwszej modlitwy eucharystycznej odnosi się tylko i wyłącznie do tego, co na ołtarzu. Ale kiedy otworzymy tą modlitwę eucharystyczną w języku łacińskim, to tam Boga Wszechmogącego, Boga Miłościwego prosimy przez Jezusa Chrystusa, aby przyjął te dary, te daniny, te święte ofiary nieskalane. Tak to dokładnie możemy przetłumaczyć. Haec dona, haec munera, haec sancta sacrificia illibata. Przyjął te dary, te daniny, które złożyliśmy na ołtarzu i nas jako ofiary nieskalane. Stajemy więc przed dobrym Bogiem na początku modlitwy eucharystycznej jako ofiara.
To my składamy oprócz chleba i wina na tym ołtarzu samych siebie, wszystko, co mamy. I o tym będzie mówiła nam cała modlitwa eucharystyczna. Jest ona, pierwsza modlitwa eucharystyczna, nazywana inaczej kanonem rzymskim, traktuje o bardzo wielu aspektach. Jest najdłuższą z modlitw eucharystycznych. Składamy ją Tobie, mówi dalej ksiądz, przede wszystkim za Twój święty Kościół powszechny. I tu wspominamy i prosimy Boga o błogosławieństwo dla papieża, dla naszego biskupa i dla wszystkich, którzy trwają w ortodoksyjnej wierze, czyli wszystkich, którzy wyznają wiarę w Jezusa Chrystusa. Potem następuje pierwsze wspomnienie, wspomnienie żywych. Pamiętaj, Boże, o swoich sługach i służebnicach i o wszystkich tu zgromadzonych, których wiara i oddanie są Ci znane. Wspominamy więc tych, za których ksiądz odprawia mszę, a także za wszystkich, którzy jako lud kapłański stoją przed ołtarzem. I ten lud kapłański dalej jest dokładnie określony. Za nich składamy tę ofiarę uwielbienia. Ksiądz to mówi o sobie. Za nich składamy tę ofiarę uwielbienia, a także oni ją składają. I wznoszą swoje modlitwy ku Tobie, Bogu wiecznemu, żywemu i prawdziwemu, za siebie oraz za wszystkich swoich bliskich, aby dostąpić odkupienia dusz swoich i osiągnąć zbawienie. Pierwsza modlitwa eucharystyczna więc ukazuje nam bardzo dobitnie to, że zgromadził się w świątyni święty kapłański lud. Że lud nie jest tylko i wyłącznie biernym oglądaczem kapłana, ale że sam pod przewodnictwem kapłana urzędowego występuje jako święty kapłański lud. Dlatego w mszy świętej każda i każdy z was powinien na początku wzbudzić sobie intencję, z jaką przyszedł do kościoła. Intencję, w której chce sprawować tą mszę. To nie jest przesada. Wy sprawujecie również mszę w inny sposób niż ja to robię, ale również to robicie. Potem następuje wspomnienie świętych. Kościół łączy się z wszystkimi, którzy poprzedzili nas do wiecznej Ojczyzny. Tutaj wymienia się Maryję, świętego Józefa, a także całą, powiedzielibyśmy, litanię pierwszych świętych. Wspomina się tu dwunastu apostołów i pierwszych papieży i męczenników.
Potem następuje wspomnienie tajemnicy, może nastąpić jeszcze przedtem wspomnienie tajemnicy dnia. Jak na przykład dzisiaj będziemy mieli zjednoczenie z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Po tym wspomnieniu męczenników i świętych rozpoczyna się kulminacyjny moment mszy. Następuje konsekracja. Ksiądz rozpoczyna opowiadanie o, Euchary- o wieczerzy eucharystycznej z Wielkiego Czwartku. Przypomina ten dzień, w którym Chrystus spożywał z uczniami wieczerzę i wypowiada te same słowa, które wypowiadał Chrystus i przemienia chleb w ciało i krew, i wino w krew Chrystusa. Zobaczcie, że wspomnienie żywych było przed konsekracją, bo to wy też robicie. Wy też konsekrujecie Eucharystię. Dopiero po opowiadaniu o y, ostatniej wieczerzy y, następuje takie rozwinięcie tego, co tu się wydarzyło. W pierwszej modlitwie eucharystycznej ksiądz mówi o tym, że ofiara ta przypomina mękę, śmierć, zmartwychwstanie, w niebo wstąpienie Chrystusa. Przypomina starotestamentalne obrazy, które były proroctwami dotyczącymi Eucharystii, jak Abel, jak Abraham, jak Melchizedek. Prosi, aby ta ofiara została przeniesiona na ołtarz w niebie. Łączymy się więc teraz z tym, z tą Eucharystią, która odprawia się również w niebie, z tym wielkim kultem Boga, który jest sprawowany przed Jego obliczem. I tu w tym miejscu wspominamy zmarłych, czyli tych, którzy jeszcze nie dostali się do nieba, za których sprawujemy Eucharystię. I prosimy dobrego Boga, aby przyjął ich do swojego królestwa. Na koniec ksiądz przypomina sobie i wszystkim cel tego, co się wydarza w czasie liturgii eucharystycznej. Również nam, Twoim grzesznym sługom, daj udział we wspólnocie z Twoimi świętymi apostołami i męczennikami. Prosimy Cię, dopuść nas do ich grona, nie z powodu naszych zasług, lecz dzięki Twojemu przebaczeniu. Eucharystia oprócz uświęcenia nas daje nam jeszcze odpuszczenie grzechów. Ona jest sakramentem uzdrowienia. I następuje Pierwsza z doksologii. Te doksologie, zawsze mnie śmieszy ta nazwa. Kiedy mówię uczniom w szkole, że mszę, liturgię eucharystyczną, modlitwę eucharystyczną kończy wielka doksologia, to oni robią takie oczy. Co to w ogóle jest ta doksologia, nie? Wy wiecie co? Znacie ją na pamięć. Co więcej wam powiem, nawet ją umiecie zaśpiewać. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Tą wielką doksologię poprzedza tak zwana mała doksologia. Jest ona tylko w pierwszej modlitwie eucharystycznej. Przez Chrystusa naszego Pana, przez którego, Boże, wszystkie te dobra ustawicznie stwarzasz, uświęcasz, ożywiasz, błogosławisz i nam ich udzielasz. Te dwie doksologie ukazują nam cel modlitwy eucharystycznej. Będę się tutaj posługiwał tym samym yy, przykładem, który mówiłem przy ostatnim kazaniu dotyczącym modlitwy eucharystycznej. Czym jest modlitwa eucharystyczna dla nas? Czym ona powinna być? Kiedy czytamy opis męczeństwa świętego Szczepana, pierwszego męczennika, to on przed samą swoją śmiercią wypowiada modlitwę, która łudząco przypomina modlitwę eucharystyczną. Nie ma w niej opisu ustanowienia Eucharystii, nie ma konsekracji, nie ma tego, tej bezkrwawej ofiary w tej modlitwie świętego Szczepana, bo on sam jest tą ofiarą. On sam się Bogu ofiaruje. Czym jest więc dla nas modlitwa eucharystyczna? Mamy tą modlitwą żyć. Ta modlitwa ma być naszym wyznaniem wiary. Żyjemy przez Chrystusa. Dziękujemy Mu każdego dnia za stworzenie nas, za zrodzenie, za odkupienie. Z Chrystusem mamy realizować Ewangelię każdego dnia. W Chrystusie patrzeć na, w naszą przyszłość jako na przyszłość ludzi wybawionych i odkupionych. I każdego z dnia składać w jedności Ducha Świętego dobremu Ojcu chwałę i cześć, czego i sobie, i wam życzę. Amen.